Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w niedzielę rano po ciężkiej nocy. Dziś było w nocy Fame MMA, ale do tego zaraz też wrócimy. Sąsiad już poganiał chwilę. Teraz my.
O,
Coś się dzieje. Co to się narobiło?
Murański rozpierniczył mi lot.
<laughs>
Pan Jacek Murański rozwalił mi lot. Nie są przygotowane.
Tak.
No, treningu nie miały, przez tydzień nie są przygotowane do lotu. Dobra pogoda jest.
Pogoda jest dobra.
Tylko nie w tą stronę, nie w tą stronę wiatr jest. Bo powinna na sąsiada powinien wiaterek być. To by ciekawiej było. O.
Przemieszanie. Tamte tam latają sobie.
Nie, to kurde, no.
Na trzy kupy się rozbiły.
Tak, cztery.
Tamte wysoko cztery.
Tylko brakuje tego ścigacza teraz.
Doktora, doktora, żeby przyszedł.
Tak.
Ciekawe, może i przyleci.
No, jakoś taka, nie wiem, kurczę. Pogoda dla niego, czy nie dla niego? Będzie ganiał? Bo słychać gwizd.
Nie, tam się nic nie podrywa.
Nie, nie, nie będzie ganiał.
Poszły trochę, nie?
Poszły do góry, tak. No może się złapią razem.
O.
Nie, one nie lubią razem chodzić. To są wszystko jakieś pojedynki. <laughs> Oho, te się zmęczyły. Te chyba Michałów. Proszą się. One lubią chyba jak być wynoszone. Chcą być wynoszone.
No i tak, latają, latają dosyć, dosyć wysoko nawet.
Nie, nie, oj tak.
Dzisiaj.
Tak się nie mogą się połapać.
I tamte nabierają tempa w górze jeszcze.
Tak, tak, żeby nabrały tempa. Żeby same nie poszły na Michał bez mojej pomocy. <laughs> Nie, nie pójdą, ale pogoda jest dobra, ładnie. Ładnie idą. A piernicze. Dobrze. Tydzień czasu nie chodziły bez przygotowania, bez treningu żadnego i popatrz, i bez klatki.
No, bez treningu. Patrz, może na jedno skrzydło latają.
Z klatki wyskoczyły. <laughs>
No, także oglądaliśmy te Fame MMA całe.
Ta, cała noc nieprzespana, aż szkoda.
Żeby czekaliśmy na Jacka Murańskiego, żeby obejrzeć.
Nie, tam człowiek niewyspany, tylko jest zdenerwowany.
Co on pokaże, bo agresywny był.
Nie wiem, co pokazał.
Agresywny był bardzo na tych konferencjach i tym wszystkim.
Nie wiem, co on bierze, jaki proszek wącha, czy jakieś zioło bierze. Nie mam pojęcia, w każdym razie, no, mamy schlapane. Całą noc już mi nie przespali. Człowiek zmęczony jest.
Tak. A on co pokazał?
<laughs> A on pokazał.
<laughs>
<laughs> Pokazał, jak się gryzie.
Tak,
Wściekły, wściekły pies.
głodny był. <laughs> A nie, on jak to był, żądny krwi.
No ale to, żeby on uprzedził, to tamten by chociaż jakieś naramienniki osłonowe założył sobie.
A no tak, na ramienniki, no.
No. No weź, walczy, on cię gryzie, no.
No Tyson, ten, drugi Tyson.
Tak, musi ten, oglądał pewnie Tysona. Jak tamten gryzł, to i ten go ugryzł. <laughs> I ten go złapał i to mocno zębami złapał. <laughs> Odruchowo gryzie.
Tak, on powiedział, że to odruch. Nie, no fajny odruch ma ten człowiek, no. To pogratulować takich odruchów. Po walce się tłumaczył, wszystkie te kończyny ma niesprawne i on
Wszystkie mięśnie ma zerwane.
z jedną ręką wyszedł. Kurde.
Ale to on powinien o kulach wyjść. O kulach powinien wyjść i kulami napierniczać. <laughs> Jak mięśnie ma zerwane.
No, pośmiewisko zrobił jak... No nie będę przeklinał. <laughs>
Nie, też nie będę przeklinał, bo musiałbym naprawdę wiązankę słać. <laughs> Ośmieszył się całkowicie, no ten człowiek.
No co zrobić, widzisz to.
No ale to fajnie było, jak żeśmy oglądali, jak on rozmawiał, jak pokazywał, jak on trenuje, nie?
Tak.
220 voltów w sobie miał chyba i agresywny bardzo był na treningu.
No tak jak Najman mówi, jakby go prąd pierdyknął.
Tak.
Bo w ringu już tego prądu zabrakło.
Nie, no wtedy on się na tym treningu wyprztykał i wiesz, i te mięśnie miał zerwane i już później już nie mógł.
Aha.
Już go bolały bardzo te mięśnie.
No i co zrobić, widzisz? Został wyjaśniony szybko.
Tak.
Ale już patrzyłem na Facebooku, już ma kanał ten, swoje konto wyłączył, już zniknął z mediów.
No ale Jarek, no ile można czytać o sobie? No czytałbyś o sobie taką książkę?
Ośmieszył się i spierdzielił jeszcze na koniec.
Ośmieszył się. Ja pierdzielę, no. Wszystko.
Oni we dwóch z synkiem, tacy sami.
Tak.
Mitomani.
Nie, tam. Ktoś tam kasę wyłożył i...
No, dla pieniędzy zrobili się szajbusów.
Znaczy w sumie pieniądze tam zarobili, no bo tam gadali głupoty, proszę ciebie, to wiesz, ludzie słuchali, najarali się, że faktycznie będzie walka niesamowita.
Zresztą byli szajbusami. No, najgorsze, że sam Murański w to wierzył, no, w co mówił.
Tak.
A wyszło inaczej. Także, panie Murański, zejdź pan ze sceny.
Nie, niech tam go nie, niech go tam nie wpuszczają w ogóle.
<laughs> Siedź w domu, pij herbatę. Dokładnie, to wstyd.
Wstyd, to takie walki prowadzić, to wstyd jest po prostu, no.
Znaczy wiesz, dla kibiców to było no, wyczekane, tak?
No ale raz show można zrobić.
Medialnie.
Zrobił raz show i więcej mu go nie wpuszczać tam, absolutnie.
No, drugi raz już takiego nie zrobi, bo wszyscy wiedzą, jakiego idiotę z siebie zrobił. No ale dobra, to nie ma co ty...
Wojownik.
Tak, wojownik z koziej dupy.
52 lata, wojownik.
Nie ma co i w baranach gadać tam.
Nie.
Wracamy do gołębi.
Tak jest. W każdym razie nie poszły na Michałów. Po tygodniu to w sumie też mają niezłą kondycję, że lata.
No tak.
No cóż.
No tydzień, tydzień nie były puszczane.
Absolutnie w ogóle, ani razu. No i głodne są. Znaczy, głodniutkie są niesamowicie.
Dietę mają. Zbijają wagę. <laughs>
Tak.
Musiał osiągnąć limit wagowy. Dopiero będą ganiane mocniej. No ale patrz, ja się nie przyleciał.
Nie, nie przyleciał, tak. Coś się zawalił.
Ja jestem, to jego nie ma.
Nie, no przeważnie tak jest, bo on się wstydzi. <laughs> Jak masz kamerę, to on się wstydzi wtedy, no. <laughs> Jak sam jestem, to za każdym razem jestem. Ale nic.
Wy to się kolegujecie, no.
Ale nic, zobacz. Na wsi, no ile, sąsiad poganiał trochę swoje te najstarsze poganiał, dziękuję. Nie ma nic.
No latały, latały tuż przed, zanim my zaczęliśmy ganiać przez chwilę.
Jakoś tak, nie wiem, musiał 400 gołębi, a gania 100. Nie wiem dlaczego. No może nie ma, tylko może ma tylko te 100.
No nie wiem.
No, po tej nocy mi się kręci w głowie.
No to bo człowiek mało spał, no.
Niedospany jestem absolutnie.
Mało spał, tyle emocji przez cały wieczór.
No, a gdzie jeszcze dopiero na bazar rano pojechać?
Tak.
Jak? Rykszą chyba.
No nie było kierowcy, każdy zaspany. To gdzie to, kochani, jechać? Bo był taki plan, że się pojawić na Sulejówku, ale...
Był plan, tak, ale nie.
No plan, ale plan w czasie walki spełznął na niczym. <laughs>
Nie. Nie, tam mam jeszcze ten kręćka mam w głowie.
No ale ważne, że człowiek nie zasnął, nie?
No, w sumie tak, no, żeśmy pogadali, powygłupiali się trochę, pośmieli się z barana.
Siedział i fajnie wieczór spędził.
I czas szybko poleciał.
Tak.
No ale weź, przez takiego idiotę nie śpi całą noc, no. <laughs> I teraz do południa będę chory. <laughs> Będę sił nabierał.
Ale ty po jego walce wiesz, że ty byś z nim mógł walczyć.
A to ja bym mu dopierniczył.
<laughs>
No, ja jestem kilkanaście lat starszy od niego, to ja bym mu dopierniczył w tej klatce. Tylko musielibyśmy nie klatkę rzymską, tylko dla słoni taką kolczatkę rzucić. Bo po klatce mógłby uciec. <laughs> Poszedłby pazurami i by uciekł. A tą matę taką z kolcami to by nie przeszedł jej.
No tak.
To, bo wiesz, jak wygląda ta mata dla słoni.
No wiem, wiem.
Tak, no to by nie uciekł tam, no. A tutaj opierał się, trzymał się siatki i chciał uciec, sukinsyn.
Jak Spiderman uciekał. <laughs>
Tak, tak. Z niego wojownik w mordzie.
O Jezu, kochany.
Wojownik.
Dajcie spokój, panowie. Wesoło było, naprawdę.
On chciałby być wojownikiem. Tylko zabrakło mu odwagi. A to to mam zerwane, tamto mam zerwane, nogę mam urwaną.
No miał się nie tłumaczyć tym. Mówił, że się nie będzie tłumaczył.
Nie. On nawet by, jak widzisz, tamten cegło by go lał, to on by nie poddał się, no.
Tak, tak, nie dałby się znokautować.
Nie dałby rady, no.
No ja
No to jest prawdziwy wojownik. <laughs> Klatkę se wymyślił. <coughs> Rzymską klatkę se wymyślił, myślał, że mu pomoże.
Rzymskiej klatki nikt nigdzie nie widział w sporcie.
Tak.
<laughs>
Wojownik był przez chwilę. Przed walką był wojownikiem.
Tak.
A wszedł do klatki i patrzy, i mięśnie mu puściły.
No i tak, panowie, dzisiaj troszeczkę inaczej ten odcinek wygląda. <laughs> Bo pełne emocji w nas.
<laughs> Jeszcze we mnie się krew gotuje w tym.
<laughs> Tadeusz nie może przeżyć.
Wojownik. Gadać to każdy może, no. Jakie on treningi pokazywał, nie? Jak walczył tam u siebie na podwórku, nie?
Tak.
Och, jaki agresywny był niesamowicie.
No to mówili, że chyba z kosiarki przebicie poszło, że tak skakał.
Aż oczy mu na wierzch wychodziły, jak aż sapał. <laughs> Jak wściekły pies normalnie chodził, no. A co się okazało? Wszedł do klatki i mięśnie mu odmówił posłuszeństwa, no.
No,
Wie koni, dziękuję, po walce.
no tak bywa, no.
Śmiech na sali, no. No ale show zrobili, wziął parę groszy, sobie zarobił i cieszy się z baranów jeszcze.
No tak, no.
<laughs> Śmieje się z baranów. <laughs> Dali się naciągnąć. <laughs>
No ale za, koledzy czekają na ciebie tutaj.
No i co oni tu szukają?
No szukają, co, żeś coś rzucił.
Już tutaj nic nie ma. Już tutaj przez cały tydzień to wszystko bażant wyjadł. To, co one nie zjadły. Bo bażant co dzień przychodzi. Zaraz im nakarmię ich. Powolutku. Na razie niech złapią świeżego powietrza po tygodniu. A tam 20 sztuk. 21 jest świeżych. Wypuszczę dzisiaj.
Dzisiaj będziesz puszczał ich?
Dwa razy były na dachu i nie wiem, czy wszystkie. Wypuszczę. No gdzie będę trzymał tyle czasu jeszcze? No weź następny tydzień, żeby siedziały?
No tak, no mnie to już nie będzie, bo ja to zaraz jadę.
Nie, tam przyniosę cienkiego żarcia, posypię i wypuszczę ich.
Ja to zaraz jadę.
Już nie będę trzymał, to szkoda trzymać te gołębie.
No ale to też tam 21 wypuszczone, to już tak nie będziesz ganiał.
To nie będzie widać nawet.
Tak, to nie będzie widać tego. Ale jest. W każdym razie jest.
Ale jest, no. 30 wywiezione, a 22 kupione. Także jakaś rotacja musi być, no.
Tak.
Tylko że teraz jest wymiana gołębi. Żadnych alo, alo, tylko same jaśniaki teraz. To już będzie inaczej. Tak. To jak będę w takim tempie kupował, to do wiosny wymienię sporo gołębi.
No dokładnie.
Żadnych ciemnych murzynów, nic.
Mówisz, nie chcesz.
Nie, już wystarczy. Teraz będzie same białki będą. Same jaśniaczki będą. Będzie inaczej wyglądało. Znaczy we szwance jasne i jasne, no. <clears throat> Ale że głodne są.
No dopiero wstały, no.
Nie wiem, czy one trawę jedzą, czy koszą mi trawę tutaj?
No chyba tak. Albo te, jak się nazywa te wertykulator?
<laughs>
<laughs> Wzruszają ci w ziemię.
Tak. <clears throat>
No to dobra, panowie, to miłej niedzieli. Kto nie oglądał gali, to dzisiaj...
Tak, tak jest. Nie denerwujcie się.
Ale są już na YouTubie walki. To możecie sobie zobaczyć, bo patrzyłem, to jakiś kanał tam wstawił. Taki nowy. Dzisiaj chyba powstał, czy wczoraj i ktoś wrzucił. To póki nie skasują, to może zdążycie obejrzeć. Jak nie, no to i tak się zaraz pokażą. Zawsze ktoś tam będzie wrzucał.
Ale to już wystarczy z opowiadań. To już będą mieli obraz, jaki to wojownik jest.
No tak, tak, dokładnie.
Wojownik jest.
Także odpoczywajcie i bawcie się dobrze. Pozdrawiamy.